Pokażę Ci dzisiaj cztery ćwiczenia, które pomogą Ci się zrelaksować i zregenerować po treningu. Wykonując ćwiczenia, które pokażę, oddychamy samym nosem, zarówno wdech, jak i wydech idzie właśnie przez nos. Pierwsze ćwiczenie to wydłużanie wydechu, czyli kładziesz się na podłodze w wygodnej pozycji, tak jak jest Ci dobrze. Robisz wdech przez cztery sekundy, przypominam, samym nosem i wydech przez sześć sekund. Możesz jedną rękę położyć sobie na brzuchu, drugą na klatce piersiowej i staraj się oddychać w taki sposób, żeby to ta ręka na brzuchu bardziej się unosiła, a ta ręka na klatce piersiowej ani trochę. Chcesz oddychać torem dolnożebrowym, czyli w taki sposób, żeby twoje ramiona nie unosiły się do uszu, a żeby dół twoich żeber rozszerzał się na boki i zwężał. Drugie ćwiczenie, które Ci pokażę, jest nieco trudniejsze. Polega na tym, że również przez cztery sekundy robisz wdech samym nosem, następnie przez siedem sekund wstrzymujesz oddech i przez osiem sekund robisz długi, długi wydech. Cały oddech odbywa się tak jak w poprzednim ćwiczeniu, natomiast tutaj jest ten czas wydechu dłuższy, plus mamy to wstrzymanie. Trzecim ćwiczeniem będzie oddech po tak zwanym kwadracie, czyli robisz sobie przez cztery sekundy wdech, przez cztery sekundy wstrzymujesz powietrze, przez cztery sekundy robisz wydech i przez cztery sekundy wstrzymujesz na tym wydechu. I tak sobie powtarzasz ten cykl. I czwartym ćwiczeniem będzie to samo, co w ćwiczeniu numer jeden, natomiast oddychasz tylko jedną dziurką nosa, czyli zakryj sobie na przykład lewą dziurkę, zrób wdech przez cztery sekundy prawą, a przez sześć sekund zrób wydech, ale lewą dziurką i potem zamień te strony. Każde z tych ćwiczeń możesz wykonać po pięć do dziesięciu razy i na pewno poczujesz się bardziej zrelaksowany, zrelaksowana. No na pewno nie używałbym tego przed treningiem, gdzie chcesz się pobudzić, a raczej jeżeli już to po treningu lub w momentach, gdzie potrzebujesz na przykład iść spać.